Cześć, Manes. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwa addony, Lootomatic oraz adBuffBar. Są to addony bardzo przydatne, jeśli często uczestniczycie w wypadach na instancji lub w rajdach. Zapraszam. Od początku. Czym jest adBuffBar? Jest to addon pozwalający nam podgląd czasu trwania naszych buffów oraz buffów przeciwnika. Aby otworzyć menu, w czacie wpisujemy ADBB, poprzedzając to ukośnikiem. Wyskakuje nam okienko z ustawieniami addona, gdzie możemy dokonać zmian wizualnych, takich jak kolor, rozmiar pasków, ich rodzaj oraz włączyć lub wyłączyć określone funkcje. Pojawiają nam się dwa paski. Jeden z nich to stan naszego nakoksowania, a drugi to stan nakoksowania naszego celu. Dodatkowo addon informuje nas, jakie debuffy zostały na nas rzucone oraz ile pozostało czasu do ich neutralizacji. Zapraszam do zapoznania się z tym pomocnikiem, bo może oszczędzić nam błądzenie wzrokiem po ekranie i ewentualnych nerwów podczas walk z bossami. Zawsze męczyło Cię zbieranie lootu z przeciwników? Twoich męk nadszedł kres. Lootomatic został zaprojektowany po to, aby zbieranie lootu nie było tak monotonne. Ikonka addona znajduje się przy minimapie jako plecak. Klikając w niego uruchamia się menu, w którym możemy dostosować naszego pomocnika do naszych potrzeb. Lootomatic zbiera wszystko, co znajduje się w poległym przeciwniku, dlatego polecam również skorzystać z opcji blokowania zbierania poszczególnych przedmiotów. Wystarczy wpisać go na listę przedmiotów niechcianych, a już nigdy Lootomatic go nie zbierze. Dzięki za obejrzenie materiału. Jeśli podoba Ci się pomysł ze wznowieniem serii Runes of Magic, proszę o łapkę w górę. Będzie to również dla mnie oznaka, że kanał znów zaczyna żyć i że filmy, które będą tutaj się pojawiać, będą miały swoich odbiorców. Tymczasem widzimy się za tydzień we wtorek o godzinie 20. Do zobaczenia i cześć!